Halo, halo, cześć Wam, witajcie, Tomasz z tej strony i witam Was na kanale Koszary Tradingu. I dzisiaj powiemy sobie na temat tego, o co często mnie pytaliście gdzieś tam w wiadomościach prywatnych, czyli na temat tego, jakich narzędzi ja używam gdzieś tam właśnie działając na tym rynku low capów, memecoinów i innych tego typu tworów, czyli generalnie na tym rynku degenów. I pokażę Wam takie narzędzia, które moim zdaniem są takie najbardziej wszechstronne, których używam na co dzień, które mają konkretne funkcjonalności, z których warto jest korzystać, żeby sobie po prostu tą pracę na tym rynku ułatwiać. Więc pokażę Wam ich kilka, każdy z nich pokrótce omówię, powiem, jakie ma użyteczności, jak ja z niego korzystam, tak aby po prostu osoby zainteresowane, które gdzieś tam się tym rynkiem interesują, mogły z tego skorzystać. Ok, zanim zaczniemy, to tylko jedna mała prośba. Jeżeli tego kanału jeszcze nie subskrybujesz, a sporo osób, które te filmy oglądają, tego nie robi, to jeżeli możesz, po prostu odklikaj ten czerwony przycisk tam na dole. Zostaw także łapkę w górę, jeśli film Ci się podoba. No i także daj znać, że właśnie tego typu treści związane z rynkiem low capów, gemów, no i generalnie projektów o niskim market capie, czy to Cię interesuje i ewentualnie jakie filmy chciałbyś tutaj jeszcze w kanale zobaczyć. Ok, więc jeśli ten przycisk czerwony jest już odklikany, to przejdźmy sobie do tematu odcinka. I zaczniemy sobie od stronki, której używam tak naprawdę codziennie, która jest bardzo przydatna, jeśli chodzi właśnie o ten rynek low capów. Jest to stronka G M G N kropka A I. I generalnie tak mówiąc pokrótce, jest to po prostu taki centrum dla degenów, ponieważ mamy tutaj różnego rodzaju funkcjonalności, które jakby służą głównie do tego, aby kontrolować to, co aktualnie jest popularne, jakie projekty są aktualnie popularne oraz przede wszystkim, które projekty są chętnie skupowane przez tak zwane smart money, czyli takie portfele, które generalnie są właśnie przez tą stronkę oznaczone jako takie, które warto jest śledzić. Czyli takie, które mają na przykład dużą skuteczność, które po prostu dużo działają właśnie na tym rynku, które kupują dużo low capów, które także mają na przykład dużo środków, więc generalnie jest to fajne pod kątem tego, że nie trzeba tych portfeli szukać samemu, tylko ta stronka właśnie nam je konkretnie przedstawia. I teraz tak pokrótce powiem, co na tej stronce można znaleźć oraz za chwilę powiem, do czego ja je głównie używam. Więc generalnie mamy tutaj cztery zakładki. Pierwsza z nich jest to po prostu taka tablica z powiadomieniami, gdzie widzimy powiadomienia właśnie odnośnie tego, że jakiś portfel oznaczony na przykład jako właśnie smart money, czy na przykład jako nowy portfel, ponieważ tam mamy różne kategorie. Mamy właśnie smart money, fresh wallets, V C-ki oraz snajperów. No i widzimy po prostu różne powiadomienia odnośnie tego, co się dzieje. Na przykład tu mamy informację, że jakiś świeży wallet kupił tutaj za dwa i pół tysiąca dolarów token Ator. Tu mamy odnośnik do Etherscana, więc możemy sobie taką transakcję podejrzeć, a nawet ta strona daje nam możliwość, aby taki call po prostu sobie skopiować, czyli mam tutaj copy swap. No i widzimy tutaj informacje odnośnie właśnie tego tokena. Mamy tutaj także informacje odnośnie tego, czy kontrakt jest zweryfikowany, czy nie jest to honeypot, jaki tutaj jest market cap, jakie jest liquidity. No i możemy sobie tutaj podpiąć portfel i po prostu taką transakcję szybką dokonać. Ja generalnie z tego nie korzystam, ale pokazuję, że coś takiego można zrobić. Tutaj po prawej stronie z kolei mamy fajną także funkcjonalność, która pokazuje nam to, które właśnie low capy są w danym okresie czasu, czyli na przykład w w ciągu ostatniej doby, najczęściej kupowane oraz sprzedawane. Czyli widzimy po prostu, jaki jest właśnie inflow oraz outflow, jeżeli chodzi o portfele Smart Money. Oczywiście też nie należy się sugerować tym, że wszystkie portfele, jakie tutaj są, to faktycznie jest Smart Money, ponieważ ta stronka także nie jest idealna, ale po prostu jest to swego rodzaju taki odnośnik do tego, aby wiedzieć, co aktualnie jest popularne, co po prostu te portfele kupują, co sprzedają i dzięki temu bardziej się orientować w temacie, jakby co aktualnie się po prostu dzieje. Ponieważ świat low capów generalnie jest bardzo dynamiczny, tutaj wszystko się bardzo szybko zmienia, więc ta strona po prostu daje nam taki ogólny pogląd na to, co aktualnie się dzieje. Tutaj mamy także zakładkę Trending, która pokazuje nam właśnie, które tokeny są aktualnie po prostu popularne. Tutaj mamy informacje odnośnie tego, ile portfeli Smart Money je kupiło, ile sprzedało. Tu mamy także informacje odnośnie tego, kto o tym wspominał w ciągu powiedzmy ostatnich trzydziestu dni. Kolejna zakładka jest to Signal, czyli po prostu no, znowu takie powiadomienia odnośnie tego, co jest kupowane, na jakim market capie. Działa to generalnie bardzo sprawnie, ponieważ tutaj wszystko jest aktualizowane na bieżąco. Mamy także znowu tokeny, które są w ciągu ostatniej godziny powiedzmy najbardziej takie trendujące, jakie tutaj zaliczyły w tym czasie wzrosty, więc także daje nam to taki pogląd na temat tego, co aktualnie się dzieje. No i mamy również zakładkę Rank i tutaj właśnie mamy te wszystkie portfele zagregowane, czyli widzimy, że to na przykład jest portfel Smart Money numer trzysta dziewięćdziesiąt trzy i widzimy tutaj to, jaki aktualnie ten portfel ma stan konta, czyli ile ma etherów na swoim portfelu, jaką ma skuteczność, jeżeli chodzi o ostatni dzień, jaką ma skuteczność, jeżeli chodzi o siedem dni oraz jaki wynik w tym czasie wykręcił, jeśli chodzi o no po prostu dolary, tak? Czyli widzimy tutaj, że w ciągu trzydziestu dni mamy tutaj wynik siedem tysięcy dwieście dolarów. No i tutaj w ciągu ostatnich siedmiu dni widzimy, że zrobił on dwieście siedemdziesiąt jeden iks, więc no sporo. Więc po prostu możemy sobie taki adres tutaj skopiować. Następnie wrzucamy go sobie na przykład do Zeriona i możemy sprawdzić sobie jego historię, zobaczyć, co on aktualnie rozgrywa, po prostu zobaczyć jego zagrania, jak to wyglądało. No jeżeli uznamy, że ten portfel ma dobrą skuteczność i warto go obserwować, to wrzucamy go sobie do po prostu watchlisty i możemy go obserwować. Więc generalnie jest to fajna zakładka pod kątem tego, aby znaleźć fajne właśnie wallety do obserwacji. No bo generalnie jeżeli chodzi o rynek low capów, no to śledzenie smart money, czyli portfeli, które po prostu no, albo mają lepsze informacje, albo same tworzą te tokeny, ponieważ no jakby świat degenów jest to jedna wielka mafia i trzeba po prostu tą mafią podążać, żeby wiedzieć, co oni robią, co kupują i po prostu gdzieś tam za nimi tym kapitałem właśnie operować. No to właśnie ta stronka pod tym kątem jest naprawdę fajna, aby takie portfele znajdować. Ok, zanim przejdziemy dalej, to mały przerywnik, ponieważ jeżeli nie macie jeszcze konta na giełdzie Bybit, to aktualnie jest fajna promocja, ponieważ zakładając sobie właśnie konto z linku w opisie, otrzymujecie na start dodatkowe trzydzieści dolarów po wpłacie na minimum sto dolarów, więc generalnie macie dodatkowy kapitał do dyspozycji. Poza tym, mając konto na Bybicie z linku poniżej, macie również dostęp do roli V I P na naszym Discordzie. No i dzięki temu otrzymujecie dostęp do licznych kanałów, które normalnie są niedostępne Między innymi są to kanały związane z tradingiem. Tutaj macie właśnie różnego rodzaju informacje od naszych traderów z areny tradingu, którzy każdego dnia dzielą się po prostu swoimi zagraniami, swoimi przemyśleniami, więc jest to fajna rzecz pod kątem tego, jeśli właśnie Was ten temat interesuje. I także co najważniejsze, to mając konto na Bybicie z linku poniżej, otrzymujecie również dostęp do naszego kursu, który niedawno powstał. I ten kurs składa się generalnie z stu lekcji na temat rynku kryptowalut, na temat tradingu, na temat różnych po prostu tutaj właśnie kategorii. I ten kurs jest darmowy właśnie dzięki temu, że jest sponsorowany przez giełdę Bybit, a więc po prostu wspierając nasz rozwój i mając właśnie konto z naszego linku, otrzymujecie dostęp do takiego kursu, który poza tym, że macie właśnie ponad sto lekcji tutaj do dyspozycji odnośnie kryptowalut, to macie także dostęp do cotygodniowych sesji tradingowych live z naszymi traderami właśnie z areny, którzy po prostu pokazują, co rozgrywają, jak rozgrywają. Macie także możliwość zadawania im pytań na bieżąco, więc jest to fajna rzecz pod kątem tego właśnie, aby gdzieś tam podpytać. Więc jeżeli konta jeszcze na Bybicie nie masz, to w opisie masz link do założenia. Następnie możesz sobie przejść do naszego właśnie Discorda i tutaj tą rolę V I P odblokować oraz także następnie możesz przejść do naszego kursu, do niego link także jest w opisie. No i tutaj po prostu przechodząc przez kilka prostych kroków otrzymasz dostęp do tego kursu i jest on całkowicie bezpłatny, więc wszystkie linki znajdziesz w opisie. A teraz wróćmy do tematu odcinka. Tutaj jeszcze jest jedna ciekawa funkcjonalność, czyli generalnie możemy śledzić portfele swoich znajomych na Twitterze. I generalnie działa to w ten sposób, że podłączając swojego Twittera, będziemy widzieli, którzy nasi znajomi mają po prostu publiczne portfele, które gdzieś tam na Twitterze udostępniali. No i właśnie ta stronka to wyłapuje. No i po prostu następnie możemy sobie ich tutaj sprawdzać. Więc no jest to taka ciekawa funkcjonalność, której nigdzie wcześniej nie widziałem, więc jeśli to Was interesuje, to możecie sobie to także sprawdzić. Ok, teraz jeżeli chodzi o to, do czego ja tej stronki głównie używam, no to przede wszystkim korzystam z tych powiadomień, żeby zobaczyć sobie, co aktualnie się dzieje. Sprawdzam właśnie, które te tokeny są aktualnie najczęściej skupowane, po prostu gdzie ten kapitał płynie, skąd odpływa, żeby po prostu bardziej się orientować w sytuacji, ale głównie także korzystam z tego pod kątem sprawdzania konkretnych tokenów. Czyli powiedzmy macie jakiś token, który chcielibyście zweryfikować, zobaczyć, czy jest sens, aby w niego wchodzić. Więc po prostu kopiuję sobie adres takiego tokena i tutaj go wklejam w wyszukiwarkę. Czyli przykładowo weźmy sobie token Bypass, który ostatnio zrobił fajne wyniki i tutaj generalnie otrzymujemy różne informacje odnośnie tego, jaki jest liquidity, jaki jest market cap, czy to jest to honeypot, czyli taki generalnie podstawowy audyt bezpieczeństwa. Mamy także wykres, ale to, co jest najciekawszego generalnie w tej stronce pod kątem właśnie sprawdzania konkretnych kontraktów, to na pewno jest to zakładka holders, ponieważ tutaj widzimy największych holderów tego tokena oraz także widzimy, które adresy wykręciły na nim największy profit. Czyli tutaj widzimy na przykład, że ten adres zarobił na nim dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów, ten sto szesnaście, ten pięćdziesiąt siedem, ten na przykład stracił. No i generalnie mamy także Odnośnie tego, ile oni mieli tutaj zakupów oraz ile sprzedaży oraz nawet widzimy, jaki tutaj był koszt zakupu, czyli za ile wchodzili w ten token, tak? Widzimy także w sumie ilość, jaką posiadają oni na swoim portfelu, jeżeli chodzi o całe supply, więc generalnie jest to ciekawe narzędzie pod kątem szukania właśnie portfeli smart money oraz generalnie takich największych holderów danego tokena, aby także podążać za nimi. I jest to jeszcze jedna ciekawa zakładka, którą warto jest także sobie sprawdzać. Jest to Degen Calls, czyli generalnie jest to zakładka, która pokazuje nam, jacy twórcy, głównie jeżeli chodzi o Telegrama, czyli powiedzmy jakie grupy na Telegramie, o tym tokenie mówiły oraz kiedy. I tu mamy na przykład informację, że na tej grupce pojawił się on przy cenie trzy czterdzieści i na tej podstawie możemy sobie stwierdzić, którzy twórcy, na których grupkach był ten token pokazywany najwcześniej i powiedzmy do takiej grupki sobie dołączyć i tą grupkę obserwować. No i widzimy tutaj właśnie, na jakich poziomach te powiadomienia były. Tu aktualnie jeżeli chodzi o tego twórcę, to on dawał tego calla dużo szybciej, ale po prostu potem o nim też często wspominał właśnie na podstawie, mm, to jest wyłapywane tego po prostu znacznika bypass, więc e, jakbyśmy sobie zjechali tutaj jak najniżej, no to widzimy na przykład, że właśnie na tym Telegramie, czyli generalnie tutaj ten twórca Tor, on dał o nim info przy cenie zero przecinek dwadzieścia dwa, czyli generalnie dziesięć x do teraz, ponieważ w tej chwili cena to jest dwa dwadzieścia, więc tutaj fajny zysk, fajny procent. No i po prostu na podstawie tego jesteśmy w stanie stwierdzić, które grupki warto jest śledzić. Tu jest na przykład kolejna, która dawała calla na cenie zero jedenaście, więc razy dwadzieścia do tej ceny aktualnej. No i tak możemy sobie właśnie to weryfikować, więc mega fajne narzędzie pod kątem tego, aby szukać sobie po prostu grupek, które można śledzić. Ok, więc kolejne ciekawe narzędzie, którego używam praktycznie codziennie, jest to stronka alphatrace kropka x y z i generalnie jest to stronka, której używam do weryfikowania nie tokenów, ale raczej adresów właśnie konkretnych osób. Czyli generalnie używam tego właśnie do weryfikowania portfeli, które potencjalnie uważam za smart money. Czyli przykładowo macie jakieś portfele właśnie na stronce G M G N, gdzie jakby są one oznaczone jako smart money, więc kopiujecie sobie po prostu ich adres portfela, wchodzicie sobie na tą stronkę, no i wklejacie go tutaj w wyszukiwarkę. I teraz ta stronka daje Wam masę informacji odnośnie właśnie tego konkretnego adresu. Przede wszystkim macie tutaj pokazany jego win rate, czyli generalnie skuteczność na przestrzeni powiedzmy ostatniego tygodnia, piętnastu dni, miesiąca, czy generalnie jakby od początku istnienia. I macie tutaj pokazane, na którym tokenie on zrobił najwięcej. Czyli przykładowo widzimy, że ten konkretny adres, który sobie gdzieś tam śledzę, najwięcej zrobił na tokenie Joe, ponieważ zrealizowany zysk wyniósł prawie osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o stopę zwrotu, to było to pięć tysięcy trzysta procent, więc całkiem nieźle. Kolejna zakładka jest to Top Holding Tokens, czyli widzimy, jakie tokeny on trzyma aktualnie oraz w jakich proporcjach. I widzimy tutaj, że aktualnie dalej jest posiadaczem tokena Joe. No i widzimy tutaj, jaką kwotę on posiada. Schodząc sobie dalej, widzimy jego aktualne, aktywne trady, czyli po prostu te, z których jeszcze nie wyszedł. Widzimy na przykład, że tutaj wchodził w token Electro, który aktualnie jest na dziewięćdziesięciojednoprocentowej stracie. Tutaj jest prawie sto procent straty, więc jakby trochę kapitału utopił, więc tutaj na tych dwóch tokenach widać, że stracił. Widzimy tutaj jego średnią cenę zakupu tego tokena, początkową wartość, jaką tutaj wpłacił właśnie na tym tradzie, no i aktualny właśnie stan konta, czyli widzimy, że tutaj mamy prawie razy dziesięć. Widzimy zmianę właśnie procentową. Tutaj mamy również różne okresy czasu, możemy sobie je sprawdzić, czyli na przykład w ciągu ostatniego dnia widzimy, że wchodził tylko właśnie w ten token Electro. Możemy sprawdzić sobie także ogólnie, więc no jest to mega przydatne narzędzie. Tutaj również możemy sobie sprawdzić jego całą historię, jeżeli chodzi o trady, no i mamy tutaj pokazane wszystko. Widzimy, w co wchodził, po ile, kiedy, jaki tutaj jest zysk z tego, możemy sobie tą transakcję sprawdzić w Etherscanie, więc jest to mega fajne narzędzie pod kątem tego, aby właśnie konkretne portfele śledzić. Jest to narzędzie, które generalnie bardzo ułatwia mi szukanie tych portfeli smart money, no bo czasem jest tak, że szukając jakiegoś właśnie portfela, który uważacie za wartościowy, widzicie na przykład, że zrobił jakiś fajny jeden trade, który mu po prostu wszedł, zarobił tam mnóstwo pieniędzy, ale jak sobie go tutaj wrzucicie właśnie w to narzędzie, to zauważycie na przykład, że to był jego jedyny taki trade i wcześniej miał po prostu same straty. No i wtedy po prostu wiecie, że prawdopodobnie był to po prostu fart, miał szczęście i trafił w tego trade'a, a jeżeli ktoś ma ten win rate po prostu na poziomie wysokim, tak jak powiedzmy ten wallet, który ma no, na podstawie ostatniego miesiąca sześćdziesiąt dwa procent skuteczności, no to po prostu wiecie, że ten portfel warto jest śledzić. Generalnie to narzędzie aktualnie jest w fazie rozwoju, to jest dalej wersja beta. Tutaj w tej chwili mamy tylko sieć Ethereum, ale jak widzimy w przyszłości będzie także B S C oraz Polygon, więc no na ten moment jest to mega narzędzie, jest w pełni darmowe. Także w opisie będziecie mieli do niego link, polecam sobie to narzędzie zapisać i po prostu z niego korzystać, bo mega ułatwia ono pracę. I to nawet nie tylko jeżeli chodzi o jakby low capy, ale możemy sobie sprawdzić każdy portfel, no i zobaczyć, jaką ma skuteczność, więc no jak dla mnie bardzo fajna funkcjonalność. Ok, no i teraz narzędzie numer trzy, czyli generalnie skaner tokenów, którego używam. Jeżeli chodzi o skanery, to ich jest sporo na rynku, jakby są różne strony, ale akurat dla mnie ten jest najlepszy i pokażę Wam, w jaki sposób właśnie z niego korzystam. I ta stronka jest to quick intel kropka i o, właśnie tutaj slash scanner. Jest to narzędzie, które pozwala nam weryfikować dowolny adres kontraktu każdego tokena. I teraz powiedzmy mamy jakiś adres, wpisujemy go sobie tutaj, podajemy sieć, na jakiej ten token się znajduje, no i skanujemy. No i dosłownie w ciągu kilku sekund otrzymujemy masę informacji odnośnie tego tokena. Przede wszystkim mamy tutaj informacje takie podstawowe odnośnie tokenomii, czyli jaka jest całkowita tutaj właśnie podaż tych tokenów. Widzimy także, czy tutaj przechodzi on przez test Honeypot, czyli czy nie jest to token, który można tylko kupić, ale nie można go sprzedać. Widzimy także, ile procent całkowitego supply jest w tej chwili tutaj uwolnione, jest to dziewięćdziesiąt jeden procent i kolejny tutaj unlock będzie miał miejsce piątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Widzimy, jakie są tutaj opłaty, czyli mamy pięć procent taksu na kupnie oraz pięć procent na sprzedaży. Widzimy tutaj także, ile w ciągu ostatniej doby było kupna tego tokena oraz sprzedaży, jaki jest market cap, I tutaj po lewej stronie mamy także taki audyt bezpieczeństwa, czyli są to różne takie, powiedzmy, rzeczy, które ta stronka dla nas sprawdza. Czy tutaj właśnie jest zablokowane liquidity, czy jest adres zweryfikowany, czy można mintować kolejne jakby tokeny. No i generalnie jest tutaj masa różnych informacji, które można sobie sprawdzać. Jeżeli coś jest nie tak, to stronka nas o tym poinformuje, także mega fajne tutaj właśnie narzędzie pod kątem sprawdzania low capów i ich poziomu bezpieczeństwa. No i widzimy także największych holderów tego tokena, czyli te, które posiadają największy procent całkowitego supply. Tutaj fajne jest to, że od razu mamy oznaczone, które z tych adresów na przykład są właśnie pule płynności, czy na przykład ten to jest pula płynności. Z kolei tutaj jest to adres, który służy do spalania tokenów. Widzimy, że tutaj zostało spalone już cztery procent całkowitego supply. No i dalej widzimy wszystkie inne adresy. Więc generalnie bardzo fajna stronka pod kątem po prostu sprawdzania tokena pod kątem jego bezpieczeństwa. Ok, i ostatnie narzędzie, które dla Was mam, może takie nieoczywiste, bardziej jest to taki też zbiór narzędzi niż jedno konkretne narzędzie, ale generalnie jest to Telegram. Pod kątem low capów, pod kątem memecoinów, shitcoinów, Telegram jest to medium numer jeden, zaraz obok Twittera, i mając je dobrze ustawione, macie możliwość naprawdę tutaj mieć przewagę na rynku. I generalnie jeżeli chodzi o Telegrama, no to tutaj tych narzędzi jest cała masa. Dzisiaj Wam wszystkich po prostu nie przedstawię, bo będzie trwało to za długo, ale generalnie warto jest sobie tworzyć różnego rodzaju zakładki na Telegramie, aby mieć to tutaj poukładane. Ja przykładowo mam tutaj zakładkę właśnie z narzędziami, mam także boty, no i sobie mogę dzięki temu szybko przez te narzędzia przeskakiwać. I także w opisie macie link do nowego Telegrama, który niedawno powstał i na którym będę dzielił się różnego rodzaju właśnie treściami związanymi głównie z rynkiem low capów, ale nie tylko, ponieważ generalnie zamysł tego kanału jest taki, aby pojawiały się tutaj po prostu takie wpisy, które no, są konkretne, czyli nie chcę tutaj pisać o tym, co dzieje się na rynku, jakieś tam ciekawostki czy coś w tym stylu, tylko bardziej po prostu konkrety odnośnie tego, co ja robię, jak ten rynek rozgrywam, ale także różne porady odnośnie tego, jak ja podchodzę do rynku i po prostu staram się tutaj przekazywać taką swoją wiedzę skondensowaną w jednym miejscu. Staram się, aby było to jak najbardziej takie jakościowe, aby każdy, niezależnie od tego, jakie ma doświadczenie, mógł z tego skorzystać. Także link do tego Telegrama macie także w opisie. Tak jak widzicie, jest tutaj prawie już tysiąc siedemset osób. Ten Telegram generalnie jest na wczesnej fazie rozwoju, więc tutaj te wpisy będą pojawiały się regularnie, ale generalnie chodzi o to, że tutaj jestem w stanie dodać jakieś informacje dużo szybciej niż na YouTube, czy nawet na Twitter, więc po prostu jeśli szukacie właśnie jakiejś alfy, ciekawych zagrań, to jest to fajne miejsce, aby na nim być. Link macie w opisie. No i zapraszam Was również także na mojego Twittera, jeśli Was tutaj jeszcze nie ma, tutaj także dzielę się swoimi przemyśleniami, głównie odnośnie właśnie low capów. Więc jest to takie miejsce, gdzie możecie sobie przejrzeć trochę moich wpisów i staram się tworzyć te tweety pod kątem właśnie edukacji nowych osób, jeżeli chodzi o low capy, więc tutaj na pewno coś dla siebie znajdziecie. Ok, więc to były takie główne narzędzia, z których korzystam każdego dnia. Nie chciałem tutaj robić listy, wiecie, dziesięciu różnych narzędzi, bo no wtedy jakby to wszystko się rozmywa. Bardziej chodziło mi właśnie o to, by pokazać Wam taką esencję Tego, z czego korzystam. Oczywiście tego jest więcej i mógłbym tutaj robić ten filmik naprawdę przez dwie godziny i tych narzędzi by dalej nie brakowało. Więc jeżeli taka tematyka Was interesuje i chcielibyście po prostu wiedzieć więcej, to dajcie znać w komentarzu, to przygotuję kolejne filmy na ten temat. No bo generalnie jeżeli chodzi o rynek low capów, memecoinów, jest to po prostu no taka studnia bez dna. No wiecie, tutaj cały czas coś się zmienia, cały czas można by robić aktualizacje odnośnie tego, jaką należy przyjąć strategię. Cały czas zmieniają się trendy, jakby no tutaj ciągle coś się zmienia. Ten rynek jest bardzo ekscytujący, bardzo szybki, bardzo zmienny i generalnie jeżeli chcecie na nim odnosić sukcesy, no to po prostu musicie na nim być, musicie grać, musicie ryzykować, musicie się ciągle edukować, więc zachęcam Was, aby właśnie być na Telegramie, ponieważ tam będę starał się dawać różnego rodzaju aktualizacje, update'y, swoje porady, narzędzia różnego rodzaju właśnie, więc tam na pewno będziecie mieli dużo więcej szczegółów. Więc dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że jakoś Ci się to po prostu przyda. Pamiętaj, aby także dołączyć do naszego Discorda, odebrać sobie tą rolę V I P, bo tam naprawdę masz sporo fajnych informacji odnośnie właśnie tradingu, odnośnie analizy technicznej, odnośnie generalnie spojrzenia na rynek, więc z pewnością także Ci się to przyda. A za dzisiaj Ci już dziękuję i widzimy się w kolejnych materiałach, więc trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!